<clears throat> Witam Was z trasy. No i jeszcze cały czas zachodniopomorskie. Kurwa, gdzie na Dolny Śląsk? Ja pitole, jeszcze kierunek Szczecin. Ale tam widzę jakiś dzwonek, chyba w Gorzowie. Dzwonek w Zielonej Górze. No jeszcze mi tak zostało 4 godziny, myślę. Jazda, jakby nic się nie działo. Dziś jakiś hot doga zajadę na kawę. Takie 20 minut myślę, że spędzę. I dalej grzejemy. Dalej grzejemy, a jest czym. No, postanowiłem sobie zrobić prezent. Taka firma N4 Performance. Zajechałem i mówię, że wtryski zrobione, to zrobione. Proszę zostawić, po południu będziemy dzwonić. I mocy przybywaj, tylko nie ma jak jej wykorzystać. Pozdrawiam. Witam Was serdecznie. Już jedną nogą na Dolnym Śląsku <laughs> jest. No jakoś tak sobie jadę. <clears throat> Nie dynamicznie, żeby jeszcze tutaj nie zarobić jakiegoś bundfola. Bo wiecie, sobie tu jeżdżą tajniaki, a powyżej 50 na autostradach czy na ekspresowych też działa, że dziękujemy, oddaj pan kartonik. No a tego bym bardzo chciał uniknąć. Tak naprawdę to żeby tak przyspieszyć, to tak pakę 8 musiałby trzymać, nie? Ale S-Max to tego nie zachęca. Znaczy nie, że z braku mocy teraz, tylko po prostu z szumu upływu powietrza nie zachęca. Pozdrawiam Was serdecznie. Witam Was serdecznie. Kris Rolnik dotarł już prawie, że jestem tutaj na gminie Żarów. A tu kurde patrzę, pszenica kłosy wywaliła. Ja pierniczę. Mówię, co jest? Przecież mnie tak naprawdę raptem tydzień nie było. Buraki marne, a idź pan. Tu akurat strona Gościsławia jest. Jestem kawałek od Gościsławia. Tu są trochę takie równiejsze kawałki, lepsze. No to buraki nawet rzędów jeszcze nie pokryły. O, tu jest właśnie pszenica po prawej stronie. A ja sobie tutaj na Świdnicę Żarów. Pararararam, pam, pam. Coraz bliżej PGR-u, kawka i lecimy!